Bohaterka. Bohaterka mała. Dwumiesięczna bohaterka. Jorka. Jorka bohaterka! Szczekasz na mojego kapcia. Kapeć to twój wróg. Chciałabyś sobie mojego kapcia pogryźć? Pani nie daje kapcia gryźć, to jesteś teraz zła. Zła na kapcia. Ślicznotka moja. Pff. Moja ślicznotka, pokaż buzię. En face. Nie z profilu. Ja chcę filmować cię en face. Suczka! Suczka! Ty jesteś prawdziwa. Prawdziwa. Dominanta. Tak? Będziesz dominowała w cudzym domu? Tak. Będziesz ustawiała ich po kątach? No powiedz, że tak. Hał, hał. Hał, hał. No. Będziesz wszystkich po kątach ustawiała. Tak, bo ty tam będziesz rządziła, prawda? Ty jesteś domina. Domina. Och ty małpo. Prawdziwa małpa z ciebie.
Ale ci się nudzi. Ale ci się nudzi. Gdzie byś chciała pobrykać? Ja ci nie dam tu brykać. Tu ja rządzę. Uciekaj! Nie zbliżaj mi się! Nie zbliżaj mi się, bo już nic nie nakręcę. Jak mi za blisko wejdziesz do obiektywu, to zmarnujesz. Wszystko zmarnujesz. Diablico mała. Diabełek z ciebie jest. Ale słodki taki, że mniam, mniam. Lizaczek, cukiereczek, landrynka. Różowa landrynka. Dropsik. Tofik. Tofi i rysek. Mm. No i już cię więcej filmować nie będę. I już cię więcej filmować nie będę, bo mi przeszkadzasz. Bo mi przeszkadzasz. Przeszkadzasz pani. Teraz z profilu jesteś. Też dobrze. No niusia. No prawdziwa niunia. Nuneczek. Nunek. Pitula. Moja kochana niunia. Neka. No Neka, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Idziesz do mnie. No i za blisko. No i za blisko. Zaraz zamknę to ujęcie i już pójdziemy lulu. Lu, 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 lu. Dobranoc, dobranoc. Pchły na noc. Karaluchy do poduchy. I co jeszcze było dalej? No i zniknęła. Koniec.